Arek Dembiński, 24 lata. Wywodzę się z kickboxingu, boksu. Ogólnie jestem stójkowiczem. Nie mam problemu z tym, czy jestem na straconej pozycji, że wszyscy stawiają mnie na straconej pozycji. No ja nigdy nie kalkuluję, czy wychodzę z przeciwnikiem, który waży 70 kg, czy 110, czy 130. Walczyć trzeba zawsze i tak będzie na pewno. Dla mnie to jest tak samo, to jest tylko człowiek, to nie to jest silniejszy, każdy ma inne atuty. Wiesz, to są gołe pięści, to może być, że jeden cios i będzie po wszystkim. Równie dobrze ja mogę zadać cios chłopu 120-kilowemu chłopu i on może paść. Równie dobrze on może mnie puknąć lekko i padnę. To są gołe pięści, to jest inaczej niż w rękawicach czy sportowo. To jest chuligański moim zdaniem, walka chuligańska, typowo uliczna. Mam jedną w plecy, honorowo mówię, jedną mam w plecy. A tak to zawsze wszystko do przodu, bo wiadomo, byłem też tam porozbijany i to też... No ale no, trzeba się bić, tak? Jak się przychodzi do walki na ulicy, to tak jak już mówiłem prędzej, jak w wywiadzie, to nie ma, no, tutaj jest opieka medyczna, to ktoś nad tobą czuwa, a na ulicy jak się bijesz, to musisz liczyć tylko na siebie. To jest twoja walka, to czy ty przetrwasz, to zależy tylko od ciebie. I moim zdaniem tu się kształtuje charakter. Stąd się to wszystko wywodzi. Każdy ma plan na walkę, dopóki nie dostanie pierwszego ciosu. <clears throat> Ja mogę sobie planować, że do pierwszej walki wyjdę na szybko, że będę chciał szybko to skończyć. Mogę się bawić, bo dobrze jestem przygotowany kondycyjnie, mogę sobie biegać. Ale tak naprawdę to nie można jakoś zaplanować moim zdaniem walki. To wszystko będzie się działo w tym momencie, jak się pojawimy z przeciwnikiem w klatce. Może się okazać tak, że pierwszy pojedynek będzie trwał 15 minut, będziemy wykończeni, w drugim może być szybki wpierdol. To jest ciężko powiedzieć tak naprawdę moim zdaniem. Po prostu trzeba być... Ja postaram się do tego podchodzić typowo na spokojnie. Nie podpalam się, nie szukam jakiejś... Nie ma, u mnie nie ma jakiejś złości czy coś czy do przeciwników, czy do chłopaków, którzy tu biorą udział. Nie nastawiam się negatywnie, jakoś nie chcę być, wiesz, nakręcony, wyjść, drgawki, bić normalnie, że rozjebie, pach, pach, pach. Spokojnie, moim zdaniem ja chcę to zrobić mądrze. Zawsze, wiesz, jak gdzieś tam miałem jakieś walki, że to, wiesz, na ulicy zawsze się podpalałem, gdzieś chciałem iść do przodu, kurwa, za wszelką cenę, wiesz, zęby zaciśnięte. A tu teraz chcę zrobić to mądrze, dwa głębokie wdechy, mądrze myśleć, no, szermierka. Szermierka na gołe ręce. Najtrudniejszą sytuację na bramce miałem to było, jak wstałem w środku tygodnia sam, bo w tygodniu mamy bramki pojedynczo, solo, stoimy. No i przyszło tam dwóch, trzech, to było bodajże Gruzini, ogólnie to są mocne chłopy. Oni nie są, są drobni, ale są bardzo hardzi.
No i tam jakieś to za dziewczynę zaczepiali, to jedną, drugą. No i tam to była sama końcówka bramki, to była godzina czwarta. To było za 5 chyba, bo już nawet była czwarta. No i tam zaczepiali tę dziewczynę, mówię, że dali sobie spokój. I ten jeden taki tam był, on tak się sadził, sadził, ja mówię, ty mówię, do czego, weź, mówię, brata, mówię, zachowujcie się. On, a co ty kurwo będziesz nam mówił? No i przepychanka, delikatnie się wyprowadzić, no to zaczęliśmy, ich było trzech. No wiesz, ja drobniutki, ja jak zacząłem, jak stałem na bramkach, ważyłem 75 kilo, byłem 10 kilo lżejszy, to zawsze jak ktoś przychodził, spojrzał na mnie, to zawsze jakieś zaczepki były. Potem jak już ludzie mnie poznali, wiesz, że potrafię sobie poradzić, to było inaczej. No i ta sytuacja była, no wiesz, tu mam jakieś, o, tu jest mała sznytka, tutaj jest. Atakowali, nie, wiesz, co było pod ręką, ludzie brali, nie? Zadawałeś ciosy jakieś, wstawali, było trzeba iść do przodu znowu. Stałeś sam, masz trzech przeciwników. Tam czasem jeszcze barmani, mieliśmy fajnych kumatych barmanów z ministerstwa, pozdrawiam bardzo, którzy zawsze jak się biliśmy, to oni zawsze szli z nami. Dużo było sytuacji, tam jeszcze była sytuacja kiedyś, a to byliśmy na bramce do kolegi, akurat musieliśmy do Mięty, no to maczeta w rękę poszła, nie? Ręka prawie ucięta, krwi pełno, no jest klimat, no moim zdaniem, znaczy moim zdaniem, fajnie, że mnie, to jest fajnie, że takie coś mnie spotkało, bo nabyłem charakteru. Moim zdaniem, jakbym tam nie był wtedy w tych miejscach i tego nie przeżył, to bym może dzisiaj tutaj nie był, bo może nie miał odwagi albo bym nie był gotowy. A teraz jestem tu, jestem spokojny, wiem co przeżyłem, wiem, że trzeba zawsze wziąć dwa głębokie wdechy i iść do przodu z głową i przede wszystkim myśleć, myśleć. Moim zdaniem zawsze myślenie i spokój można uratować.